Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony matruner kropka p l, witam was w kolejnym odcineczku, moi drodzy. Dzisiaj e, kolejna część przygody, moi drodzy, dzisiaj zaczynamy oczywiście w tym miejscu, w którym z, oczywiście jesteśmy i moi drodzy, tak, tak jest, chciałbym dzisiaj gdzieś sobie pójść, moi drodzy, e, więc mm, udamy się w tamtym kieruneczku. Z tego, co mi się wydaje, to chyba jest świątynia po drodze, moi drodzy, więc może ją zeksplorujemy, zobaczymy, co tam takiego jest i może uda nam się znaleźć coś fajnego, tylko mam bardzo, bardzo mało uzbrojenia, dlatego słuchajcie, musimy trochę nad tym popracować. Ja myślałem, żeby po prostu zrobić sobie hełm. W ogóle nie mam enchantingów, nic, dobra, wrzucamy sobie te najmniej potrzebne rzeczy. Ogólnie misja jest taka, że szukamy konia. Yy, dobrze, yy, wyrzucamy te i te maski, one zaraz zacznę ginąć, o nie, dobra, jeszcze tylko jakiś mob do mnie niech przyjdzie, to już w ogóle będę porobiony, więc tak, elytrę mamy. Te rzeczy, które w ogóle nie są dla mnie potrzebne, wrzucam do tej skrzyneczki. Może nawet ją by wypadałoby wziąć po prostu do góry i słuchajcie, tam ją po prostu weźmiemy, umieścimy wszystkie nasze potrzebne itemachy. Okej, skrzyneczkę poproszę. Skrzyneczkę, jest, jest skrzyneczka, dobra, pyk. Dobra, wrzucamy tutaj potrze- niepotrzebne itemki. Okej. I słuchajcie, ja udaję się i już wam mówię po konia, ale tam wydaje mi się, że jest świątynia. Co? Co pan tutaj robi? Ej, za trzy emeraldy, patrzcie, co dostaniemy. Lód, ostro. Nieźle, fajnie, fajnie, fajny ma pan tutaj rzeczy, ale widzę, że w ogóle nie, koniecznie niepotrzebne. <laughs> Przydałoby mi się coś lepszego, no nic. Dobra, moi drodzy, rzucamy tutaj i te maski, które w ogóle nie będą nam potrzebne. Zabieramy resztę i, moi drodzy, wypływamy, wypływamy oczywiście w tamtą stronę, żeby znaleźć coś fajnego. Może znajdziemy, po-, będziemy podróżowali, może znajdziemy jednak te konie, więc dajcie oczywiście pomysły na e, nazwy dla tych koników. Mm, znacznik, czy mi jest potrzebny? Dobra, to weźmiemy. Misja jest jedna, znaleźć konia. Czy uda się? Tego nie wiem, tego nie wiem, ale chciałbym oczywiście, żebyście zostawili łapencję w górę, więc moi drodzy, zostawiajcie oczywiście jak najwięcej łapek w górę, wbijajcie na mój drugi kanał, tam może akurat znajdziemy, um, e, może akurat byście zobaczyli sobie moje nowe, nowe e, filmiki z innych nawet gier, więc moi drodzy, oczywiście warto, żebyśmy zrobili kolejny, słuchajcie, mm, fajerwerki. Ja chcę zrobić dużo, dużo fajerwerek i moi drodzy, chyba to zrobimy w tym momencie. Dobra, zbierzemy, mam siekierę, ale oczywiście nie wziąłem, jak to ja. Dobrze, tylko żeby żaden mobek mi się w tym momencie tutaj nie, nie napatoczył. Robimy oczywiście crafting table, wrzucamy tu i... Boże, ja to ja mogłem zrobić w łapce. <laughs> No nic, trudno, trudno się mówi. Czy jest jeszcze jakiś papier? Czy ja mam jeszcze tutaj jakiś papier? Przydałoby mi się więcej papieru. No ale dobra. Cukier się przyda.
Weźmiemy trzcinę cukrową na wszelki wypadek, ewentual-, na wszelką ewentualność. Ja mam kordy tego miejsca zapisane, więc moi drodzy, o, jeszcze raz sobie je zapiszę i moi drodzy, ruszamy. Ruszamy, yy, właśnie, o nie, noc nadchodzi. Kurczę, słabo. Dobra, patrzcie na to, co ja tutaj znalazłem. Mamy w tym miejscu, kurczę, jakąś kopalnię. Czy warto tutaj wlecieć, wlecieć? Słuchajcie, dajcie mi znać, czy warto, żeby ją zeksplorować. Nie wiem, co tutaj jest. To jest, czy to jest Guardian? Słuchajcie, czy to jest Guardian? Fuck, to jest Guardian. O nie, one mnie będą biły mocno. Dobra, czyli rzucają te efekty, że nie można kopać. No nic, płynie, lecimy dalej, lecimy dalej, szukamy. Co? Patrzcie! Nie wierzę w to. Pa- <gasps> Pół serducha! O nie, o nie, o nie. Dobra, złote jabłuszko. Nie, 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 muszę mieć. Zjeść coś. Dobra, zombie, nie dotykajcie mnie. Nie, patrzcie, tu jest blisko. O shit, ich jest więcej. Dobra, uciekam stąd. Oh my godness. Widzieliście to? Co jest grane? O, nieźle, nie, niezłe akcje. Dobra, misie, misie są nawet, super. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, może coś jeszcze znajdziemy fajnego. <laughs> Przydałoby mi się tych koni znaleźć. Normalnie, jak się dzisiaj nie znajdę tych koni, to naprawdę będzie słabo. O, i kolejny biom, patrzcie, tutaj mamy biomek. Biomek zimowy, taki lodowy, fajnie, fajnie. Będzie można zrobić oczywiście metro. O, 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 takiego czegoś to ja bym poprosił. Coś takiego to ja oczywiście przyjmę, przyjmę. Może znajdziemy tutaj jeszcze coś. Mm, dobra, słuchajcie, czy ja pochodnie wziąłem? Nie wziąłem pochodni żadnych, ale mamy tutaj skrzyneczkę. I tu nic ciekawego nie ma. Nic ciekawego nie ma, więc możemy to zostawić. Nie, niepotrzebnie sobie ekwipunek zawalić. I dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że znaj- znajdę tego gdzieś konia. Okej, proszę, leć, leć, lecimy, lecimy dalej. Czyżby tutaj... Hmm, nic, nic, kompletnie nic. Lecę i lecę, słuchajcie, już jestem tak daleko od Wojanowic, że pff, muszę to podzielić na kilka odcinków. Dobrze, czy tu gdzieś coś będzie, jakaś polana z konikami? Nie mam pojęcia. <gasps> Jest, jest, jest koniki! Oh my god, świetnie, brawo! Dobra, słuchajcie, robimy łóżko. Szybko musimy wziąć trochę wełny i robimy łóżko. Patrzcie, ile koni tutaj jest. <gasps> O tak, słuchajcie, musimy wziąć najszybszego konia. Mam nadzieję, że go uda się jakoś przetransportować za pomocą elytry. I jeszcze jedną tylko... Um, jeszcze jedną owieczkę musimy znaleźć. O kurczę, trochę render distance zmniejszę, bo trzydzieści chunków ewentualnie naprawdę potrafi obciążyć komputer i robią się małe lagi. Dlatego... O, jest owca. Robimy łóżko, słuchajcie, robimy łóżko i będziemy mogli już w tym momencie iść sobie spać. Dobra, owca dawaj.
Okej. Dobrze i dwa drewienka, dosłownie dwa drewienka by mi się przydały. Okej. Weźmiemy sobie na przykład takie drzewo i zrobimy... O kurczę, fajerwerku nie dam rady? Halo. No nie gadaj, że mam jakiś efekt. Nie mogę nic wydobyć? Patrzcie, nic nie mogę wydobyć. Długo to będzie trwało? Czemu to... Nie chcę tego. Wywalcie mi tą książkę. Jak to się wyłącza? Tu. Wyczerpanie. Dobra, słuchajcie, poczekamy chwileczkę i zobaczymy się, jak już <laughs> będzie dzień i zniknie mi to wyczerpanie trzy. Dobra, moi drodzy, tutaj creeper biegnie do mnie. Tego załatwimy cię, gościu, nie? O kurczę, prawie. Dobrze, dzisiaj misja oczywiście dobiega końca, z tego co widzę. Może się uda coś lepszego ogarnąć. Słuchajcie, dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć odcineczek, jak wbijamy do tej świątyni. Byłoby naprawdę super, tylko muszę się naprawdę uzbroić, bo te guardiany są potężne i chociaż jakieś oddychanie pod wodą, żebym miał, bo inaczej nie widzę sensu tam wchodzić. Dobra, mm, teraz tak, czy koniki... Koniki, które mogłyby być najszybsze? Słuchajcie, musimy ocenić, który będzie już dosyć szybki i go próbować oswoić, bo ja szczerze powiedziawszy nie wiem, nie mam pojęcia. Nigdy tych koni aż tak nie... O! Dobra, damy mu i słuchajcie, przy nitce i siądziemy na niego. Siądziemy sobie i zobaczymy, czy on będzie chciał nas wziąć. Dobra, i co, koniku? Serduszka będą, czy nie będą? Dobra, zrzucił mnie. Lecimy dalej, słuchajcie. Postęp dokonany. Czyli co? Czyli... Okej, dobra, bierzemy siodło, patrzcie. Ten konik jest całkiem szybki, jest całkiem szybki, fajnie biega. Dobra, jak skacze, słuchajcie, on ma mało życia, no dobra. Czyli konik, yy, lecimy, słuchajcie, z oswajaniem kolejnego konika. Ten został oswojony, no ale sprawdzimy, czy może brązowy będzie szybki. Mm, nie wiem, czy to jest uwarunkowane, słuchajcie, tym, czy konie po prostu... Yy, damy mu pszenicy, masz tu pszenicy, dobra, trochę. I teraz zobaczymy, czy nas będziesz chciał oswoić się. Okej, konik, dawaj, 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 jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę. Proszę, proszę bardzo. Jeszcze chwilunia, czekaj, damy ci może jabłuszka. Jabłuszko oczywiście zostawiłem. Cukier ci damy, chodź. Chodź, cukier masz. Dobra, cukier jest i teraz wsiadamy na niego, słuchajcie, wsiadamy na niego i popatrzymy, czy uda się go zrobić. Czy będą serduszka? Nie wiem, on tu nie chce z nami współpracować. Okej, i, i co? I co, konik? Jest, były serduszka, świetnie. Dobra, nakładamy siodło i zobaczymy, czy on szyb, przypadkiem szybciej nie biegnie. Dobra, patrzcie, mamy te koniki. Ten jest chyba wolniejszy od tamtego, yy, więc ja chyba nie będę go brał. Chcę mieć szybkiego konia. Najszybszego konia w mieście, w Wojanowicach. Tylko ten jest słaby, powiem wam szczerze, ma mało... Nie, no biegnie podobnie. Biegnie podobnie, więc...
E, szukamy dalej, słuchajcie, bierzemy inne koniki. Dobra, tamten wygląda na takiego pościgowego, powiedzmy sobie. E, ten, o, dobra, masz, jedz. Tylko jest trochę gruby, powiem szczerze. Jest trochę gruby, okej. Nie, creepery. Okej, udało się. I teraz pędź, pędź. Wow, nie, dobra. Wsiadamy na niego, masz tutaj pszeniczkę i wsiadamy, zobaczymy, czy uda się go oswoić. Dobra, ten ma dużo życia, więc jest naprawdę spory, fajny, fajny konik. Dużo życia ma. Ale czy jest szybki? Oto jest właśnie pytanie. Oto jest pytanie, czy będzie szybki. Dobra, jeszcze chwileczkę, dawaj, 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 jeszcze chwilunia. I co? I co? I co? Dawaj, konik, kręcisz głową. Masz. Jest! Udało się, świetnie, mamy go. Teraz ten, patrzcie. No ten ma dużo, dużo życia, więc jest całkiem fajny konik. I jest całkiem szybki, że tak powiem. Okej, dobra, czyli mamy już trzy ogarnięte, fajnie. Więc koniki macie tutaj. E, chciałbym jeszcze zerknąć na tego, powiedzmy, czarnego. Dobra, on to nie jest mój. Który jest mój? Ten jest mój? Oswojony? Tak, to jest oswojony i to był taki średni. Zerknijmy jeszcze na jednego konika. Może ten. Może ten. Dobra, masz pszenicę i dawaj. Dobra, ten tu już w ogóle ma życia kompletnie dużo. Patrzcie, nawet jak fajnie się go oswoiło. Nie wiem. Lekko jest wolniejszy. A może i nie. Jest całkiem szybki. Dobra, bierzemy tą siodło i lecimy po kolejnego konika. Może teraz biały, spróbujmy białego. Może jednak biały będzie chciał szybciej biegać. Albo kompletnie czarny taki. No jest taki brązowy, ale... Yy, dobra. Masz. Masz trochę cukru i lecimy z tobą teraz. Dobra, ten... O, ten chyba nie chce tak zbytnio tutaj, patrzcie. Się oswoić, dobrze. Jeszcze chwilunia. Jest! Mamy go. Ten ma taką standardową, ale jest całkiem szybki, patrzcie, ej. Ten jest całkiem szybki, jest fajny. Dobra, słuchajcie, spróbujemy je wziąć wszystkie do domku. Nie wiem, czy mi się uda, czy jest to możliwe za pomocą elytry. Ale spróbujemy, moi drodzy, spróbujemy, czyli tak. Koniku, koniku numer jeden, proszę bardzo, ty jesteś tutaj. Przydałoby się, dobra, to jest konik. Czy ja mogę wsiąść na tego konia? Mogę wsiąść. Dobra, czyli to jest oswojony. Czy ty jesteś oswojony? Ten, ten nie jest oswojony, jak widzicie. Tego weźmiemy sobie tego konika. Proszę bardzo, tu pszenicę mogę wyrzucić. Który był jeszcze oswojony? Tego jeszcze nie pamiętam, ale chyba ten. Tak, ten jest oswojony. Bierzemy ciebie również. I czy ty jesteś oswojony? Tak, ty jesteś też oswojony, więc moi drodzy, wydaje mi się, że powinniśmy wziąć te konie. Tylko teraz, czy uda się to zrobić elytrą? Czy uda mi się zrobić to elytrą? Bo jak nie, to będę płynął, słuchajcie, jedną łódeczką.
Dajcie mi znać. To oto jest pytanie, moi drodzy. I teraz chwila prawdy. Słuchajcie, czy uda mi się za pomocą elytry pociągnąć te konie? Oto jest pytanie, bo jak nie, to inaczej zginą. Dobra, uwaga. Okej. Nie, nie uda się, nie uda się, nie, proszę koniki, tak daleko od domu jest. Ja będę wracał z dziesięć godzin z wami. O ja, o ja, o ja. Mega słabo, mega. Dobra, biorę was, koniki, chodźcie za mną. Jakoś musimy sobie poradzić, moi drodzy. Chyba będzie trzeba zrobić mega długie cięcie. Mega długie cięcie, bo konie nie będą chciały za mną iść. Więc moi drodzy, pomalutku, pomalutku będę szedł. Dosłownie pewnie zajmie mi to z trzy cztery godziny bez elytry. Ale moja misja, słuchajcie, dobiega pomału końca. Ten konik jeszcze, patrzcie, on się... Czy on się odłączył? Tak, to będzie słabe, to będzie ciężkie. <laughs> No nic, moi drodzy. Mam nadzieję, że podołam temu. Podołam i będzie git. Dobra, w takim razie koniki, lecimy. I moi drodzy, chyba nadszedł czas, żeby po prostu te konie jakoś przetransportować. Myślę, że zrobię łódkę sobie. Zrobię sobie łódkę i tą łódką będę po prostu płynął. Nie wiem, spróbuję jeszcze, może zrobimy łódeczkę. I zrobimy cztery łódeczki i będziemy po prostu tą łódeczką sobie płynęli. Wsadzimy koniki do łódki, jeśli da radę, bo nie jestem tego kompletnie pewien. Czemu ja to niszczę, jeśli nie mam... O. Dobra. Jeszcze będę musiał tutaj wrócić dwa razy, słuchajcie, będę musiał wrócić tutaj dwa razy. Oh my god. Dobra, mam nadzieję, że to będzie git. Dobrze. Patrzcie, bierzemy to, robimy łódki i spróbujmy dowsadzić je do tych łódek. Nie wiem, konie, czy wy dacie radę. Ale mam nadzieję, że tak. Proszę, wejdź do łódki, proszę. Nie, one nie chcą wejść do łódki. O ja. Słabo, słabo. Mega słabo. Dobra, konie. Zejdź mi! Z tej łódki! Zejdź mi z tej łódki, koniku. Mój drogi. Dobra, gdzie jest ten? Ten smy- ta smycz. Dobra, mamy tutaj smycz. Pyk, dobra, i teraz łódka, postawię, postawię sobie łódeczkę tu i zobaczymy, czy da radę płynąć w taki sposób, moi drodzy, z tymi końmi. Bo jeśli tak, no to jesteśmy w miarę uratowani i te konie dam radę przetransportować, więc chyba będzie trzeba płynąć po prostu do domu i w jakiś sposób, no taki sposób jest chyba git. Dobra, ej, ja po prostu wracam. Nie, dobra, to będzie git. Dobra, tutaj jeszcze nie ma wyjścia. No, najsowo, jeszcze noc się robi. Dobra, moi drodzy, ja płynę do Wojanowic i tam odłożę te konie. Słuchajcie, i to chyba by było.
Yy, na tyle z tej misji, ale mam nadzieję, że ona się jeszcze nie skończy, bo myślę, że mogłoby być jeszcze ciekawych różnych rzeczy po drodze. Dobra, chodźcie konie. Mam nadzieję, że prze-, przejdziemy tutaj. O, dobra, pyk, wsiadamy i chodźcie, idziemy. <laughs> Czy mo-, czy widzieliście kiedyś taki transport koni? Ja chyba pierwszy raz dopiero, pierwszy raz. Dobra, i tak będę musiał tutaj wrócić, więc moi drodzy, e, małe cięcie i płyniemy do Wojanowic. Dobra, postanowiłem, słuchajcie, sobie tutaj się na chwileczkę zatrzymać. Weźmiemy, y, potrzebuję trochę lodu, ale z tego co ja widzę chyba nie da rady, bo nie mam, a jak... No, czyli dobra, nieważne, płyniemy dalej, więc moi drodzy, <laughs> płyniemy, płyniemy dalej. No i moi drodzy, moi drodzy, oczywiście zobaczcie, że udało nam się tutaj dopłynąć, Wojanowice już są, słuchajcie, mamy, tak jest. Także drogie koniki, zobaczcie, mamy, przywitajcie nowe, e, swoje nowe miejsce zamieszkania, zobaczcie, mamy tutaj nasze miasteczko Wojanowice, jubi, tak jest, hej, dobra, patrzcie ile tutaj żółwi, proszę tutaj koniki nich nie jeść, o kurde. Co utknąłem? Oj, przepraszam, panie żółwiu. Dobra, chodźcie koniki, zapraszam was bardzo cieplutko. No moi drodzy, w tym momencie mamy mnóstwo koników, aż trzy, cztery, już teraz cztery będą. Dobra, chodź, chodź, albo słuchajcie, zrobimy tak, wyjdziemy na ciebie, okej, siadamy i jedziemy, dobra, chodź, chodźcie koniki, Jedziecie, idziecie ze mną, czy nie? Idziecie? Idziecie, dobra, patrzcie, musimy tylko przez te bambusy się jakoś przebić. No i już jesteśmy przy naszym domku zaraz. O, tutaj przy paliona domku. Chodź konik, idziemy. Więc moi drodzy, zobaczcie, udało nam się ogarnąć mnóstwo, mnóstwo epickich koni. Tylko jeden się odłączył. Nie, nie, wszystkie są. Więc chodźcie koniki, biegniemy do mnie do domku. I tam będziecie miały miejsce, gdzie możecie zamieszkać razem ze mną. Słuchajcie, dajcie mi pomysły, jak możemy je nazwać. Właśnie koniki. Kurcze. Konie. Szalone konie. Dajcie mi, dajcie mi jakieś pomysły, jak możemy nazwać te koniki. I zobaczcie, jest ich tutaj mnóstwo. Tak jest. Dobra. Dobra, chodź. Chodź, czemu one tak zostały? Chodź, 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 chodź. Biegniemy, biegniemy do domku. I już misja dobiega końca, moi drodzy. Jeśli byście chcieli, żebym, żebyś... Chodź, chodź, konik. Oj, oj, przepraszam.
Okej, chodź, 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 chodź. Nie możecie dotykać tych jagód szalonych. Kati. <laughs> Dobra, patrzcie, mamy koniki i uwaga, uwaga, wbijamy się tutaj. I są! Tak jest! Dobra, tylko konie od kaktusów ponoć mają być odgrodzone. W takim razie ja po prostu wymyśliłem jedną rzecz. Słuchajcie, weźmiemy sobie szybko jakiś płotek, taki prowizoryczny nawet stąd, żeby te koniki były tutaj bezpieczne. Słuchajcie, żeby były bezpieczne, musimy postawić im, o, proszę bardzo, to. I chodź tutaj i smycz przyłączamy do tego. Kolejny konik będzie oczywiście tu też przyłączony i ten jeden nasz... Gdzie on jest? Czy on już... Czekaj, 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 czekaj. Gdzie jest ten czwarty koń? Co on robi? Co się z nim dzieje? Patrzcie. Gdzie jest ten koń? Coś tu się dzieje? Patrzcie, że jakieś coś zbagowało się. Ej, konik. Konik. Nie można takich rzeczy robić. Czekaj, gdzie on jest? Ja go nie widzę kompletnie, tylko... Mi coś tutaj nie gra. Słuchajcie, coś się zbagowało. Ewidentnie coś się zbagowało, gdzieś ten koń jest tutaj. Ej, konik. Konik na biegunach. Patrzcie, co z nim jest? Ej, dajcie mi znać, czy to jest normalne, że tak koń się tutaj zbagował. I słuchajcie, musimy tego konia gdzieś tutaj czwartego znaleźć. A więc, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, żeby wbić na mój drugi kanał. O nie, zaraz zginę przy tych jagodach. No i widzimy się w kolejnych filmikach. Także do zobaczenia, jestem matruner kropka p l i widzimy się już niebawem. Także do zobaczenia i hejo! O, jest konik. Świetnie. Świetnie, także ciebie też przywiążę. Proszę bardzo. Uff, myślałem, że się zbagowałeś i poszedłeś sobie z powrotem. Dobra, hejo!